Nowy samochód, mieszkanie, a może po prostu nowy komputer. Wszystko wydaje się być w zasięgu ręki. Reklamy banków informują o dostępnych kredytach, a sklepy promują sprzedaż ratalną. Praktyka jednak pokazuje, że nie każdy może skorzystać z tak zwanej wyjątkowej okazji.
Chciałam wziąć komputer na raty. Niestety nie mogę, ponieważ nie posiadam umowy o pracę i w związku z tym po weryfikacji moich danych osobowych nie spełniam warunków, ponieważ nie mam zdolności kredytowej.
Brak zdolności kredytowej to najmniej pożądana informacja, jaką klient banku czy sklepu chce usłyszeć w procesie weryfikacji swoich danych. W praktyce przekreśla szanse na zakup w systemie ratalnym, a w banku ogranicza możliwość wzięcia kredytu lub całkowicie to uniemożliwia.
Zdolność kredytowa to jest maksymalna kwota, na jaką możemy zaciągnąć kredyt. Tak naprawdę jest to zdolność danej osoby do zaciągania jakichkolwiek kredytów, czyli czy może na przykład pożyczyć na mieszkanie 100 tysięcy, czy 200, czy może zaciągnąć kredyt gotówkowy, bo to też zależy od tego, jaki kredyt zaciągamy. Jest to generalnie taka możliwość zadłużania się na różne sposoby i ona jest obliczana przez banki w dosyć indywidualny sposób.
Zapytaliśmy Polaków, co wiedzą o zdolności kredytowej i czy potrafią ją wyliczyć.
Jeżeli na przykład bank czy ktoś tam ustali, że ten człowiek jest w stanie spłacić kredyt i ma tak zwaną zdolność kredytową, czyli to, ile zarabia, jakie ma dochody, ile osób ma na utrzymaniu, wtedy na takiej podstawie bank daje ten kredyt, prawda?
To jest może możliwość finansowa człowieka do zaciągnięcia kredytu. Określa przez to, ile ten człowiek zarabia, co ma, na przykład jakie nieruchomości, do tego, ile może tego kredytu dostać i na jaki czas.
A wie pan, jak się wylicza zdolność kredytową?
Nie mam pojęcia.
Z jakiejś tam średniej stałych dochodów bank przeprowadza takie badania, taką symulację finansową i na podstawie tego wykazuje, czy jestem zdolny, czy nie.
To jest zdolność do tego, czy bank nam udzieli kredytu.
A czy wiedzą Państwo, jak jest wyliczana?
No, na podstawie dochodów oczywiście i wydatków, które człowiek ponosi w takich gospodarce.
Podzielona przez ilość członków rodziny.
Osoby, które jednak myślą o dodatkowym zastrzyku gotówki, mogą spróbować oszacować swoją zdolność kredytową. Trzeba jednak pamiętać, że przy tych samych założeniach nasze wyliczenia mogą różnić się od analizy bankowej.
Banki bardzo między sobą się różnią, jeśli chodzi o systemy oceny zdolności. Natomiast oszacować to można, odejmując właśnie wszystkie koszty od swoich dochodów netto. Zobaczymy wtedy, jaka kwota nam zostanie i ta kwota może być kwotą maksymalnej raty kredytu. Następnie w kalkulatorze bankowym czy na jakimś portalu finansowym patrzymy, Jaka rata odpowiada danej kwocie kredytu przy danym okresie spłaty i przy oprocentowaniu. I wtedy wiemy, że możemy pożyczyć na przykład 300 tysięcy na 20 lat albo 5 tysięcy na 12 miesięcy.
Poza kryteriami finansowymi, czyli przychodami kredytobiorcy i jego wydatkami, banki zwracają uwagę także na inne czynniki, które wpływają na ostateczną zdolność kredytową. Istotne znaczenie ma bieżąca sytuacja kredytobiorcy, jego wiek, stan cywilny, liczba osób na utrzymaniu, a także status zawodowy, czyli zajmowana pozycja w pracy i wykształcenie. Liczy się również dotychczasowa współpraca z bankiem i wielkość kredytu, o jaki wnioskuje klient. Na zdolność kredytową korzystnie wpływa udział własny w kredytowaniu. Jednak raz wyliczona zdolność kredytowa nie jest nam dana na stałe. Jej wartość może się zmieniać wraz ze zmianą sytuacji życiowej potencjalnego kredytobiorcy. Dlatego to, że dziś nie otrzymaliśmy kredytu, nie oznacza, że nie otrzymamy go w przyszłości. Wpłynąć na zdolność kredytową możemy zwiększając swoje regularne dochody, spłacając wcześniej zaciągnięte kredyty lub inne zobowiązania, regulując terminowo wszystkie rachunki i przedstawiając swoją pozytywną historię współpracy z bankiem przy poprzednich zobowiązaniach. Jest to o tyle istotne, że w wyniku kryzysu finansowego banki ograniczyły swoją akcję kredytową, zaostrzając warunki udzielenia kredytu. Ich działalność od niedawna reguluje także tzw. rekomendacja T, która zmusza banki do bardziej rygorystycznego analizowania możliwości udzielenia kredytu.
Zbieranie tej całej dokumentacji o dochodach, monitorowanie sytuacji klientów w całym procesie kredytowania, bardziej rygorystyczne wymaganie relacji kredytu do wartości zabezpieczenia będzie po prostu w kolejnych tygodniach rygorystycznie bardziej przestrzegane.
Wprowadzenie rekomendacji T zostało podzielone na dwa etapy. Część zawartych w niej zapisów obowiązuje już od sierpnia 2010 roku i dotyczą one przede wszystkim wzmożonej kontroli procesu kredytowania i wymagalności zaświadczeń o dochodach klienta. Pozostałe zalecenia zawarte w rekomendacji mają wejść w życie od stycznia 2011 roku. Zaostrzają one wysokość rat wobec miesięcznych przychodów. Osoby zarabiające poniżej średniej krajowej nie mogą płacić rat większych niż 50% ich miesięcznych dochodów. Z kolei wielkość rat płaconych przez osoby zarabiające powyżej średniej krajowej nie może przekroczyć 65%. Ponadto przy ocenie zdolności kredytowej klienta banki będą brały pod uwagę także czynniki zewnętrzne, takie jak możliwa zmiana stóp procentowych czy negatywny scenariusz walutowy.
A więc przyjęcie, analizowanie zdolności kredytowych w całkowicie ekstremalnych, powiedziałbym, warunkach gospodarczych powoduje, że kolejna grupa osób jest eliminowana z dostępu do kredytowania. Około 10 kilkunastu procent osób, które do tej pory otrzymały finansowanie z sektora bankowego, po prostu takiego finansowania w postaci kredytu detalicznego nie otrzyma.
Szczęśliwi zatem mogą być ci, którzy kredyt już otrzymali. Innym, tak jak pani Karolinie, pozostaje pracować nad swoją zdolnością kredytową i pilnować wszystkich dotychczasowych wydatków, bo każde zobowiązanie regulowane terminowo działa na naszą korzyść. Już za chwilę wytłumaczymy, jak stworzyć swój budżet domowy oraz powiemy, dlaczego warto odbierać telefony od firmy windykacyjnej. Jak najlepiej zaplanować budżet domowy? No właśnie, jak? Żeby sprawnie zarządzać domowym budżetem, warto poznać kilka podstawowych zasad.
Podstawą, o której każdy powinien pamiętać, no to jest zapisywanie wszelkich wydatków, no i wpływów. Nie chodzi tu tylko o to, że spojrzymy raz w miesiącu i zobaczymy, ile wydaliśmy, wyciągnęliśmy z bankomatu, czy zrobiliśmy przelewów, ale żeby spróbować przez miesiąc, a najlepiej kwartał, pokategoryzować wszystkie wydatki, czyli ile wydaliśmy na utrzymanie mieszkania, ile na używki, na żywność, na ubrania, czy właśnie jakąś taką rozrywkę. I wówczas, kiedy będziemy wiedzieć, ile wydajemy pieniędzy na poszczególne elementy, będzie można powiedzieć, czy zdecydować, że oszczędzamy na przykład na danej kategorii.
Stosując się do tych prostych reguł, unikamy wielu niebezpieczeństw. Możemy także pomyśleć o stworzeniu specjalnej rezerwy, czyli popularnych pieniędzy na czarną godzinę.
Większość Polaków i nie tylko Polaków żyje z dnia na dzień, to znaczy w sytuacji, kiedy potrzebuje większej gotówki, próbuje w jakiś sposób zmniejszyć bieżące wydatki, ewentualnie w ostateczności zaciąga zobowiązania. Zamiast właśnie prowadzić taką strategię, powinniśmy odpowiednio wcześniej o tym pamiętać, czyli zdecydowanie powinniśmy oszczędzać na tak zwaną czarną godzinę lub na emeryturę chociażby.
Żeby nie pogubić się wśród rachunków, warto zrobić sobie proste zestawienie.
Planować można na zwykłej kartce papieru. Dla bardziej zaawansowanych są specjalne programy lub aplikacje w internecie.
Gdy już wszystko będzie przejrzyście rozpisane, wówczas wyraźnie będziemy mogli zobaczyć, jak rozkładają się nasze wydatki i gdzie możemy zaoszczędzić parę złotych.
Trzeba pamiętać, że zawsze zdarzają się takie No, takie wydarzenia niezapowiadane, których się nie spodziewaliśmy, chociażby no, czasami jakaś stłuczka samochodu, czy rzeczy, które teoretycznie są powtarzalne, ale raz do roku i o nich nie pamiętamy, czyli ubezpieczenie na przykład tego samochodu czy mieszkania. W takim przypadku powinniśmy zaplanować to z odpowiednim wyprzedzeniem, żeby właśnie nie zaciągać kredytu, czy nie musieć w pewnym momencie zbytnio zaciskać pasa. Jeżeli wiemy, że co roku płacimy ubezpieczenie samochodu, no to powinniśmy podzielić na 12 miesięcy i co miesiąc tą 1/12 oszczędzać chociażby na rachunku oszczędnościowym. Wówczas nie tylko w tym za rok mamy pieniądze, ale do tego mamy odsetki, czyli nawet jeżeli coś zdrożeje, to jesteśmy do tego przygotowani.
Idealną sytuacją jest taka, gdy po pokryciu wszystkich wydatków w naszym budżecie pozostaje nadwyżka pieniędzy. Wówczas możemy odłożyć je na jakiś cel, np. wakacyjny wyjazd lub planowany zakup. Co zrobić, gdy popadniemy w finansowe tarapaty? Mamy kilka kredytów, nie spłacamy rat lub mocno je opóźniamy. Wtedy zaczynają się kłopoty, bo banku nie interesuje to, że straciliśmy pracę lub przeceniliśmy swoje możliwości finansowe.
Jeżeli jest brak kontaktu z tym klientem, to oznacza, że szanse na odzyskanie długu w takiej formule właśnie rozmów, negocjacji są minimalne. I wtedy po, że tak powiem, przejściu kilku standardowych kroków, iluś tam prób tych kontaktów, sprawę przenosi się do działu, który ma już to próbować załatwić na drodze prawnej.
Dlatego w momencie, gdy pojawia się problem ze spłatą zadłużenia, najlepszym wyjściem jest natychmiastowy kontakt z bankiem.
Myślę, że warto pamiętać, że każdy klient, który podpisuje umowę kredytową, podpisuje zgodę na to, że jeżeli właśnie będą kłopoty ze spłacaniem tego długu, to bank ma prawo ten dług odsprzedać, tak? Przekazać go dalej. No i to oznacza, że jeżeli firma windykacyjna taki dług będzie miała do ściągnięcia, to ona jakby na nią są przenoszone prawa do ściągnięcia tego długu i może się tym zająć.
Pierwszą fazę windykacji możemy też nazwać windykacją przedsądową. Podejmuje się czynności mające doprowadzić do dobrowolnej spłaty zobowiązania zaciągniętego przez dłużnika. Jest to proces długotrwały, trwa kilka, a w większości przypadków nawet kilkanaście miesięcy. Dlatego banki znalazły inne, szybsze rozwiązanie. Firmy windykacyjne chętnie przyjmują oferty sprzedaży wierzytelności, o ile są one dla nich atrakcyjne.
Dłużnika należy przekonać do tego, że warto, że to jest dobre rozwiązanie, dogadać się z firmą windykacyjną. I ja jako doradca finansowy też sugerowałbym klientom takie właśnie podjęcie takich rozmów.
Firma windykacyjna może wpisać dłużnika do bazy Biura Informacji Gospodarczej lub Krajowego Rejestru Długów, ale na pewno nie ma prawa do zajęcia majątku dłużnika.
Podsumujmy dotychczasowe informacje. W przypadku niewywiązywania się ze spłaty zaciągniętych zobowiązań kredytowych bank może rozpocząć postępowanie windykacyjne. W pierwszej kolejności sprawę załatwia się polubownie, ale jeśli te środki nie przyniosą skutku, wkracza się na drogę sądową. W ostateczności może dojść nawet do zajęcia majątku dłużnika przez komornika. Bank może wynająć firmę windykacyjną do prowadzenia windykacji w jego imieniu. Firma windykacyjna może umieścić nazwisko dłużnika w rejestrze dłużników. My doradzamy Państwu ostrożnie podchodzić do zaciągania kolejnych kredytów i szerokim łukiem omijać kredyty na dowód, czy też bez poręczycieli. Przypominamy, że rozwiązania problemów i odpowiedzi ekspertów można uzyskać na stronie programu www.pulapkakredytowa.info. Jeśli macie Państwo problem z kredytem, chcecie sprawdzić swoją obecną sytuację lub zaciągnąć zobowiązanie, wypełnijcie ankietę na naszej stronie www.pulapkakredytowa.info. Profesjonalny doradca odpowie osobiście na pierwsze 1000 ankiet. Ankieta wypełniana jest anonimowo. Zapraszamy także do pisania do nas. pulapkakredytowa@tvbiznes.pl. Do zobaczenia.